Uwaga jeszcze, proszę Państwa, jedna bardzo ważna wiadomość dla tych najmłodszych, wszystkich najmłodszych.
Ćwiczenia bojowe. Pierwsze miejsce O S P Dzbenin z wynikiem pięćdziesiąt trzy punkty. Drugie miejsce O S P Borawe z wynikiem pięćdziesiąt cztery punkty. Trzecie miejsce O S P Kamianka z wynikiem siedemdziesiąt pięć punktów. Sztafeta pożarnicza siedem razy pięćdziesiąt metrów z przeszkodami. Pierwsze miejsce O S P Kamianka z wynikiem sześćdziesiąt cztery punkty. Drugie miejsce O S P Dzbenin.
W dniu dzisiejszym odbyły się zawody sportowo-pożarnicze dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Rzekuń. Na naszym terenie mamy dwie jednostki włączone do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i cztery jednostki spoza systemu. Pierwsze tak się waha i nieraz Kamianka, nieraz Dzbenin. W tym roku akurat wygrał Dzbenin, miejsce drugie Kamianka i dalej Rozwory, Rzekuń, Zabiele.
W zawodach strażackich były dwie konkurencje, sztafeta bojowa i, bo, i ćwiczenie bojowe.
Pożarnicze ćwiczenie bojowe.
W tej chwili się odbywają konkursy dla dzieci, będą konkursy rysunkowe, sprawnościowe.
Nazywam się Marta Wrzejewska, jestem opiekunem w Świetlicy Środowiskowej w Rzekuniu. Dziś organizujemy różne tam konkursy dla dzieci. Pierwszy to jest konkurs y, malarski. Mają dzieci namalo- namalować, co im się najbardziej podoba w miejscowości Rzekuń.
Jesteśmy w Rzekuniu przy ulicy Miłej na boisku sportowym, które w ostatnim czasie przygotowaliśmy tutaj dla mieszkańców, dla klubu Rzekunianka. Pomysł organizacji dzisiejszej imprezy zrodził się, wyszedł od prezesa Rzekunianki, pana Łukasza Chojnackiego i komendanta Gminnego Straży, Ochotniczych Straży Pożarnych, pana Wiesława Frydrycha. Oczywiście takim pomysłom zawsze e, jesteśmy no, zobowiązani wobec nich i chcemy po prostu wspomagać e, takie inicjatywy.